Witajcie w podcaście Kopiuj Wklej, podcaście, który udowadnia, że Wikipedia jest mało wiarygodnym źródłem informacji, ale wystarczającym do ukończenia edukacji. Ja nazywam się Janek, ze mną są moi koledzy Krzysztof i Paweł, a ja chciałbym wam zadać jedno najważniejsze pytanie, którego ludzkość chyba nigdy nie była świadoma, że to jest najważniejsze pytanie. Czy chcecie coś z Avonu? Yy, to teraz co u was?
Poproszę, po, poproszę kolego. Janek, słuchaj, wyobraź sobie scenariusz, dziesięć lat się nie widzimy. Nagle do ciebie przychodzę do pracy. Cześć Janek, słuchaj, zastanawiałeś się nad inwestowaniem w swoją przyszłość?
Przeżyłem taką sytuację? Nie było to dziesięć lat, było to może około dwóch, trzech?
Hmm.
Nie no, może, dobra, dwóch. A, ale ogólnie jest to zabawne. Jest to
Ale czy
Nie, nie ja, ja dostałem telefon z...
w chuj zabawne.
zainwestowałeś w swoją przyszłość?
Yy, nie, nie wyobrażałem sobie jej. Ja niestety jestem...
No i właśnie dlatego tutaj się znajdujemy.
Tak.
Przerąbane mamy. Gdybyś zainwestował, byśmy pewnie jakiś willi nagrywali.
To możliwe. W jakimś domu ekipy.
W domu kopiuj wklej po prostu.
Dla niektórych takie mieszkanie jak to jest jak willa. Trzeba tylko mieć, wiesz, trzeba być odpowiednio skromnym, Paweł. Ale to, że ty masz taki, wiesz, jesteś, jesteś gburem, kurwa, i
Prawda? Prawda.
Sufit jednych jest podłogą
arogantem.
Prawda, no.
drugich, no.
No
Prawda.
Ja dostałem, ja dostałem i to było w formie telefonu.
niestety, no.
Krzysiek, są pieniądze do zarobienia.
<laughs>
Wtedy i wtedy. I tak, w sensie, ale co?
Słuchaj, środa trzeciego listopada napadamy na bank. Pieniądze do zarobienia. Krzysztof.
To była, to, to była, to była długa rozmowa. To, kurwa, jakieś te.
I co to było?
Sprzedawanie czegoś albo... No, wiesz co, w sumie nie wiem, bo, to, bo, bo oni nie mogą ci powiedzieć, żeby cię zainteresować.
A. No.
No nie mogą, nie mogą.
I u mnie to się skończyło z takiego, wiesz, po piętnastu minutach. Wiesz co? Weź spierdalaj.
No dobra, ale piętnaście minut rozmawiałeś z nim.
No.
Stracony czas.
To to było podejrzewam. Krzyk ze mną nigdy nie rozmawiał przez telefon piętnaście minut.
A dzisiaj Krzysztof do dzisiaj sobie myśli, co jeżeli by się na to zgodził jednak? Co jeżeli?
To była koleżanka z liceum. Mój kumpel twierdzi, że się z nią spotkał. Dostał taką książeczkę, gdzie było wszystko tłumaczone. I powiedziała mu, że wróci za piętnaście minut z kawiarni albo coś takiego. Wyszedł z tej kawiarni, zapalił fajka, wyrzucił tą książkę, spotkała się z nim i go zapytała, czy, czy on wchodzi. On, że nie.
No.
To czy możemy oddać książkę? On, że no nie no, wyjebałem ją. My płacimy za te książki, żeby je nosić. On, no to sorry.
<laughs>
Taka
No to...
eee, ej, a to jest straszne, bo to jest prawda, masz, masz zupełną rację, że nigdy nie mogą powiedzieć właśnie o co chodzi.
jest jego wersja wydarzeń.
Tak jak moja koleżanka na studiach na zarządzaniu mi kiedyś próbowała wcisnąć właśnie w swoją firmę, bo tam pracowała w jakiejś firmie, jakiejś piramidce kolejnej, czy innym, innym L, L, M L M?
Ona pracowała, nie ty.
M L M, to ona, ona.
Ona, ona, okej.
I mi tak zaczęła gadać, ty Paweł, może chciałbyś tutaj do nas do pracy, fajnie, fajnie, super, może Paweł, dawaj. No ja się, ja się pytam jej, no dobra, no fajnie, super, ale na czym to polega?
Ale były owocowe czwartki?
No nie, no to może się spotkajmy, co? Dosłownie siedzieliśmy naprzeciwko siebie na studiach w trakcie przerwy.
No.
Nie, no to chodź, na, na, spotkamy się na kawę za parę dni, dobra, to wtedy ci opowiem. To jest właśnie ciekawe, że oni nigdy nie mówią o tym, co, o co konkretnie chodzi.
I najlepsze, że ty spędziłeś z nią resztę dnia, bo siedziałeś z nią na przykład w ławce, nie?
Do, dosłownie siedziałem z nią, ona nie jest w stanie powiedzieć, o co chodzi w tym.
I, i, i gadacie sobie, jak normalnie wy siedzicie sobie w szkole, na studiach i
Ale
I ja, ja to zrobiłem w połowie roku pierwszego mag- magisterskiego zarządzania.
rozmawiacie z ludźmi. To jest niesamowite po prostu. No.
Yy, I ten, i Umówiłem się w końcu z nią na tą kawę, ale już wiedziałem doskonale, kurwa, o co chodzi.
No. Ale już nie chciałeś o M L M, tylko bo to była kawa inna, inna kawa.
Tak, bo to nie chodziło o M L M.
To był hot, hot coffee w San Andreas, tak?
Nie, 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 nie.
Ona dała mu taką książkę, że zacznij z M L M, a potem taką książkę
To wyglądało tak, że...
<laughs> Kamasutry, Kamasutry po prostu dawał.
zacząłem ruchać.
To polegało na tym...
A to twoja firma? Tak, tak. Moja firma.
dziesięć powodów, dla których warto być ze mną.
Jednoosobowa.
To wyglądało tak, że właśnie e, umówiliśmy się na spotkanie na kawę.
Jednoosobowa.
E, wiecie, godzina, nie wiem, tam chyba dwunasta w sobotę. Ona do mnie pisze, Paweł, gdzie jesteś? Ja mówię, a wiesz co, spóźnię się, zaraz już będę, zaraz już będę. Nie przyszedłem. <laughs> Ja nawet z domu nie wyszedłem wtedy.
A, okej. <laughs>
Ja nawet wtedy z domu nie wyszedłem, ona czekała na mnie w tej kawiarni.
Nice,
Bardzo dobrze.
<laughs> Ale właśnie powiedziałem o tym, że to się zdarzyło w połowie roku, bo do końca roku się już do mnie nie odezwała.
nice.
Byliśmy w tej samej grupie, ani słowem do mnie się nie odezwała.
No cóż, Paweł, no.
<laughs>
Ale, bo mogłeś powiedzieć, wiesz, mogłeś zrobić coś innego. Słuchaj, bo ja też mam dla ciebie okazję. Musisz, prze- jednak jestem w takiej innej kawiarni. Jak przyjdziesz dwa przystanki metrem, to się spotkamy, bo jest naprawdę zajebista sprawa, żeby sprawdzić, czy ona przyjedzie.
Czuję się dobrze z, z tego, co zrobiłem.
Ja też bym.
Czuję się bardzo dobrze, szczerze.
Słuchajcie, wiecie, co byłoby meta? Gdybyśmy teraz wylosowali piramidki na Wikipedii.
Piramidki finansowe.
I uwaga. Sakai, Fukui. Miasto w Japonii, w prefekturze Fukui na wyspie Honshu.
Uuu.
Widzicie, jednak mówię po japońsku.
Bardzo ładnie. Konnichiwa. Tępy.
Yy, Murat Zazikow.
E, piłkarz.
Nie. Yy, blisko.
Polityk.
Rosyjski, znaczy tak, rosyjski wojskowy i polityk narodowości kirgijskiej, generał porucznik, doktor nauk filozoficznych, prezydent Inguszetii.
Jezu Chryste, co on jeszcze w życiu zrobił?
Mogę Inguszetii sprawdzić?
Nie. Czego on nie zrobił?
No,
Pytanie.
Mogę kliknąć?
miejscowość jakaś, tak?
A, dobra. Autonomiczna republika wchodząca w skład Federacji Rosyjskiej. Położona na północnych zboczach Kaukazu. W ramach Federacji Inguszetia graniczy z Osetią Północną oraz Czeczenią. Ma także zewnętrzną granicę z Gruzją.
Autonomiczna. Od Rosji. Mhm.
Czy...
No.
E, wracając, mówiłem na ostatnim odcinku, że oglądam ostatnio dużo programów o kosmosie, misjach w kosmos, tak dalej, tak dalej.
Miałeś historię, którą miałeś skończyć w dzisiejszym odcinku.
I właśnie zapomniałem, próbowałem sobie teraz przed chwilą przypomnieć, zapomniałem o tym, co to było.
Jak to?
Ale ty, kurczę, clickbaitujesz ludzi.
Zaraz sobie przypomnę. I na końcu odcinka sobie przypomnę, ale nie mam już czasu, w następnym odcinku opowiem.
Storybait.
E, podoba mi się strasznie fakt tego, że gdy były pierwsze misje w kosmos, gdzieś tu mam książkę o Apollo osiem, swoją drogą, pierwsze misje w kosmos, na orbitę okołoziemską i tak dalej, to kosmonauci, nie astronauci, kosmonauci rosyjscy, komunistyczni, kosmonauta rosyjski, astronauta amerykański.
Wait, wait, jaka jest różnica? No?
Autentycznie?
Tak. Astronauta amerykański, kosmonauta rosyjski. Znaczy rosyjski, no z, komunistyczny powiedzmy.
A teraz jak latają w kosmos?
To nadal kosmonauci chyba są. Chyba są nadal tak.
Ale z całego świata ludzie latają. W sensie różne narodowości.
No to zależy od narodowości, tak?
Ty astronauta jest tylko z
Nie, nie, nie. Myślę, że, myślę, że to zależy od narodowości. Oni sobie pewnie przyjmują albo to, albo tą wersję. Janek, możesz googlować szybko.
Jest, jest, właśnie to sprawdziłem.
To nie jest synonim?
Jeśli to jest synonim, ale, ale zależy od kraju, od narodowości.
No tak, zależy od narodowości.
Jeśli lot w przestrzeń kosmiczną odbył obywatel Rosji, a w przeszłości Z S R R, czy inny, innego z krajów satelickich, nazwano go kosmonautą. Tymczasem jeśli szczęśliwcem był ktoś z U S A, nazwano go astronautą. Określenia astronauta i kosmonauta są synonimami, do których dołączono w ostatnim czasie słowo tajkonau, tajkonauta.
Cieszę się, jestem dumny.
Z Chin?
No, na to wychodzi.
Jestem dumny z tego, że pierwszy raz coś dobrze powiedziałem na tym kanale.
Damn.
A pewnie z Chin doszło teraz do określenia, bo Chińczycy mają swoje misje i mają stworzyć nową stację kosmiczną. Mówiłem mam o tym, że I S S ma zostać zezłomowany za parę lat i Chińczycy mają stworzyć swoją własną stację kosmiczną, coś właśnie w rodzaju I S S. No nieważne. Chciałem właśnie powiedzieć jakby, czy akceptujecie do świadomości to, że gdy właśnie kosmonauci rosyjscy startowali, to potem lądowanie było no, dużo cięższe niż start, bo nigdy nie było wiadomo, w którym miejscu się wyląduje. I za każdym razem jak kosmonauci lądowali, to oni dosłownie cały statek, cała ta kapsuła, którą lądowali i całe ich stroje, wszystko było oblepione napisami i logami Z S R R, komunizmu i tak dalej. I dosłownie na czole mieli chyba nawet, znaczy na hełmie na górze mieli, że właśnie jestem, yy, pochodzę z Z S R R. I to wiązało się, ta, yy, nie, nie, tylko w rosy, po rosyjsku.
W różnych językach. Naprawdę?
Bo to chodziło o to, że oni wiedzieli, że w tym obszarze mniej więcej, no bo wtedy Związek Radziecki był przeogromny, ileś miał tam krajów.
A, okej.
Oni wiedzieli, że plus minus w tym obszarze wyląduje, ale żeby nie uznali go za jakiegoś szpiega czy coś, żeby go nie rozstrzelali od razu, to on był oblepiony tym wszystkim dosłownie. Plus niektórzy też w niektórych misjach na przykład mieli broń na pokładzie, jak lądowali, bo nigdy nie wi- bo były też takie, wiecie, teorie, a to się nigdy nie wydarzyło, ale były teorie o tym, że wiesz, że lądujesz w lesie, nie wiesz gdzie jesteś i możesz jakieś dzikie zwierzę zaatakować, więc miałeś broń od razu tam przy sobie jakąś.
Ja myślę, że mieli tą broń na kosmitów.
Też były takie opcje, że lądowali, po czym nagle musieli spędzić trzy dni w lesie, trzy noce w lesie, gdzieś na Syberii, bo nikt ich nie był w stanie odnaleźć, bo nie wiadomo gdzie wylądowali. <laughs> Też były takie akcje, więc tak, tak, tak ciekawostkę rzucam kolejną.
Wow. Nigdy nie myślałem nad tym, w sensie nie zastanawiałem się, jak, jak to wyglądało. W ogóle sama opcja, że kosmonauta i astronauta, to teraz mi, ja do tej pory nie mogę tego przetrawić, to jest, wiesz...
<laughs>
Czy błędem będzie, jak powiem na odwrót? Czy to jest dzisiaj uznawane za błąd językowy? Chyba nie, to
Nie mam pojęcia.
No synonimy, no nie? Więc
chyba zaszł, przeszłość to jest, ale okej.
synonimy, jak Janek powiedział, więc wątpię, żeby to było uznawane za błąd.
Czegoś się dowiedzieliśmy.
To są synonimy, tylko no tutaj zależy od narodowości.
Nauczyliśmy się czegoś.
Dobrze, klikam kolejny artykuł. Więcej niż w poprzednim odcinku w sumie. Aleksander Kluge.
Niemiecki pisarz, reżyser, scenarzysta, producent filmowy, jeden z wiodących intelektualistów w, powojennej, w powojennych Niemczech, czołowy przedstawiciel tak zwanego nowego kina niemieckiego. Tylko tyle.
To łącznie w tym podcaście, bo jest teraz czterech intelektualistów.
<laughs> Ja i kto jeszcze?
<laughs> Ty, ty za trzech robisz.
Tak
Eee,
Hell yeah.
naprawdę to reżyserzy siedzą tego programu za kamerami.
Boże.
Cała ekipa telewizyjna.
Wiecie, jak trudno jest nagrać tak profesjonalny program, że wygląda jak nagrany amatorsko w domu? Jezu Chryste, to kosztuje więcej niż, niż profesjonalnie tego nagranie.
Prawda, prawda. To, to nie jest zbyt proste. Mamy kamerę za sześćdziesiąt tysięcy dolarów, która nagrywa w szesnaście K, a potem my to downgrade, downgrade'ujemy do tysiąc osiemdziesiąt p.
Żebyście się czuli tak, żeby, żeby mniejsza była odległość między nami, żeby było bliżej.
Swojsko.
Na przykład tu nie ma pogłosu. Po prostu wynajęliśmy trzy osoby z podobnymi głosami, które <laughs> mówią to samo co my z daleka od kamery.
Krzysiek, Krzysiek.
Daleko kamery, kamery, kamery. <laughs>
Paweł, Paweł, Paweł.
Jak ja widziałem wczoraj zajebistego TikToka. Bo mi czasem wyskakują jacyś ludzie, bo polajkowałem parę profili związanych z produkcją muzyki.
No.
Jeden gość tłumaczył, jak e, nie Bon Jovi, tylko umarł niedawno.
Spotify? A.
Bowie, David Bowie. Jak nagrywali
Van Halen.
Tak, Van Halen też chciałem powiedzieć.
płyty Davida Bowie, że, że był taki efekt, że niby jak on im głośniej zaczynał śpiewać, to się wydawało, że robiło się więcej przestrzeni. Jego realizator ustawiał trzy mikrofony przed nim w różnych odległościach z różnymi noise gate'ami, że dopiero powyżej jakiejś głośności się odpalał kolejny mikrofon.
Aha.
I w momencie, jak on zaczął, a to łapały go kolejne mikrofony.
Mhm.
Po kolei i da, dalej, dalej, dalej.
I, no ja, no ja miałem takie, the fuck? I teraz muszę posłuchać Bowiego, żeby to usłyszeć. To jest genialny pomysł.
W sumie bym nigdy na to nie wpadł, ale to ma sens. Wow. <laughs>
Też dużo mi takich ludzi po, poleca z jakiegoś powodu. Też jeden gość tłumaczył, że bez kłopotu można rozpoznać, które amerykańskie hity produkował Pharrell Williams. Bo wszystkie jego hity zaczynają się cztery, odliczaniem na cztery. Że jest tam, jak jest na przykład Happy, to jest tu, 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 tu i dopiero wchodzi.
No.
I Weeknd też ma kawałek z nim zrobiony, dużo osób. I puszczał, że po prostu wszystkie piosenki mają raz, dwa, trzy, cztery bity odliczania i dopiero zaczyna się kawałek.
No.
<laughs> Prawie zawsze.
Okej. Niezła... Boże. Kolejny mindfuck. Krzysiek. To ja teraz was zrobię, zro, zrobię wam mindfuck, bo wylosowałem sztangistę.
Nice.
Nice.
Ale to jest, to jest, to jest
Kujesz żelazo, tak?
Póki gorące!
niesamowite, bo to jest Georgi...
A jak, jak jest zimno, to już nie można.
Nie, nie wolno, nie wolno.
Fuck.
Wydaje mi się, że to jest chyba koleś dosyć popularny.
Zakwasy się wtedy robią.
Bo to jest Georgi Todorow, bułgarski sztangista, wicemistrz olimpijski oraz wielokrotny medalista Mistrzostw Świata i Europy. I ma takie świetne zdjęcie z takimi wąsami, takimi <gasps> cudownymi wąsami.
Mm.
To jest sztangista?
To jest sztangista.
Jak Leszek Wałęsa wygląda.
Co on taki chudziutki?
No co, co ja ci poradzę, no.
On jakoś...
No piękne ma te, te, te wąsiska.
Małysz też parę ton podnosił i też był chudziutki.
Piękne. Nie wiem, czy widzicie?
Sport był nudny przed wynalezieniem sterydów, co?
No nie?
Ten, ten gość wygląda...
Sterydy uratowały e, emocje i... E, Boże, jak się nazywa?
Rekordów pobijanie chyba.
Pamiętajcie, kochani, że jak wam coś w życiu nie wyjdzie, pamiętajcie o tym, że nawet Pudzian nie zawsze skakał sto dwa metry.
To prawda.
Później on od razu skakał sto, sto trzy, jak wyszedł z kołyski.
<laughs>
<laughs> Ale ten gość dosłownie wyglądał jak, jak jeden z nas. Albo takich, wiesz, takich wujków.
No, no.
A teraz ci goście są po prostu tacy. Więksi od tych ciężarów.
Widziałem genialny filmik, jak ktoś właśnie takiemu przypakowanemu kolesiowi przylepi jakąś karteczkę tylko małą na plecy i nie mógł
Na plecy, że nie mógł zdjąć.
I nie mógł sobie zdjąć się.
jej zdjąć. I jakby dopiero wtedy sobie uświadomiłem, że ci ludzie dosłownie nie mogą jakoś tak bardzo...
Tak.
Ale tam, najlepsze memuszki, najlepsze memuszki z kulturystów to było, kiedy była chałka i kulturysta obok.
Tracą mobilność.
I nie można było różnić. To było zabawne.
<laughs>
Taka chałeczka, taka mm, niepokrojona.
O, hałeczka. Nie, to, to mnie przeraża absolutnie. Jakby rozumiem koncept tego dbania o siebie, formy i w ogóle. Znaczy, rozumiem, akceptuję, ale jak widzicie, nie stosuję tego, ale tacy, którzy już przesadzają, że oni nie mogą nawet... Czy oni, czy oni dupę sobie do dupy sięgają, jak się podcierają, czy nie?
Tak, to już jest ostre przegięcie.
Czy chcesz, czy chcesz wskazać, czy chcesz wskazać?
Raczej nie.
Sumocy chyba nie, z tego co wiem.
A.
Więc mają od tego bidety albo ludzi.
O, być jak bogaty, żeby mieć osobę, która zajmuje się twoim tyłeczkiem.
Uuuu!
<laughs> Masowańsko podłe. Uuu.
To jak ten film był z Eddie Murphym, Książę w Nowym Jorku.
No.
Było takie.
I tam jest taka scena początkowa, że on leży w basenie i
Nie, nie mów tak, tak.
<laughs> jak się wynurza laska i mówi, książęcy penis jest umyty.
I?
I on takie aaa.
Zapomniałem, że była tam taka scena. No tak, racja.
Była.
Jak on,
Te stare filmy miały wie, zero...
jak on płacił,
Więcej mogły.
Więcej mogły, no.
płacił pieniędzmi, na których on był, tak? Też tak było, coś takiego, no.
<laughs>
I, i jak to było w McDowellach płacał, to, że to McDonald to był McDowell.
Jak jesteśmy przy starych filmach, pamiętacie Wyścig Szczurów? To był dopiero genialny film.
Oj tak, z tym wyścigiem, że oni jechali autami, tak?
To, że
Tak, ścigali się o to, że dotrzeć do jakiegoś miasta w Ameryce, bo tam można było wygrać milion dolarów, jak się do,
<clears throat> Tak.
tak i Rowan Atkinson zasnął przy głównej nagrodzie, tak jak otwierał to.
do pierwszym dojechało. Tak, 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 tak. Był tam Jaś Fasola, był Jaś Fasola.
Tak, pamiętam. Czy Rowan Atkinson, no.
Jezu.
I tam na koniec grał Smash Mouth, robił koncert w tym filmie.
Oni, oni naprawdę chyba, ja nie byłem świadom, ale naprawdę oni byli gwiazdą w latach
O, no zapomniałem.
Byli, byli.
dwutysięcznych na początku, nie? Milenium nowego.
Zaraz, oni też w Shreku mają ten kawałek, prawda?
Tak.
No, czy...
Czy oni są ogółem filmowym takim zespołem? Bo mi się kojarzy, że z jakiegoś jeszcze filmu, ale nie wiem.
Aaron Obos.
I don't know.
Ale Shrek, Shrek, no to przecież wszyscy się śmieją do dzisiaj z tej, z tej piosenki ze Shreka.
Kurde, ja nigdy... I wszyscy jej słuchają.
Wszyscy słuchają, prawda?
E, ja chyba nigdy w, w całości nie oglądałem Wyścigu Szczurów.
Muszę ją obejrzeć, bo pamiętam, że to taki mądry, dobry film.
Tam mo- bardzo mądry, ale w ogóle <laughs> czasami mnie dziwi, jak mamy taki film, taki, który no, w zamierzeniu generalnie jest głupi, wszyscy wiedzą, że jest głupi i tak dalej, a tu nagle mamy taki szereg gwiazd kompletnych w Hollywood, nie? I taki, jestem, jestem zawsze zdziwiony tym, takie kurwa w ogóle.
No to chyba najbardziej...
Ile, ile, ile pieniędzy oni musieli zaproponować tym ludziom, że oni tam grają?
Że to jest takie, takie... No to, no to Jaja w tropikach są takim
Ja właśnie... No właśnie chciałem
O, jaja w
przykładem filmu, nie?
powiedzieć,
Że
tropikach.
że ostatni taki film.
to jest niesamowite. Tak, tak.
Właśnie, jaja w tropikach. Albo inne to...
Że nawet Tom Cruise tam był, no kurde.
Był?
No był, bo on grał tego agenta.
I to w końcu...
A był,
Grubego.
On grał tego agenta.
I to w takiej...
był, racja, był.
Prawie nigdy go nie widzisz w takich wyluzowanych rolach.
Tak. I najgorsze jest to, że ogląda się tego, tą postać, którą grał yy,
I nagle był.
A jaja w tropikach muszę obejrzeć.
Tom Cruise?
Tom Cruise i tak patrzysz i ja nie mogłem uwierzyć, że to jest Tom Cruise, bo był tak, taka charakteryzacja była dobra, że ja przy, przyglądałem się, ja potrzebowałem takich dziesięciu minut, żeby patrzeć na niego, czy to jest na pewno on.
Znaczy ja już tak łapałem powoli. Ja łapałem powoli, a w głowie miałem takie, nie zagrałby w takim filmie, nie zagrałby w takim filmie.
<laughs>
I nagle to Tom Cruise.
Dobrze, słuchajcie, to teraz my oglądamy The Office. Jakby Paweł już obejrzał, ja jestem w trakcie, Krzysiek też jest w trakcie, ale całego nie obejrzałeś?
Nie obejrzałem jeszcze, ale no. Na szóstym sezonie jestem.
Aha, okej, no dobrze. To jesteś na odcinku, ty jeszcze nie jesteś na pewno, Krzysiek, ale to nie będzie żaden spoiler, tylko chcę poruszyć. Jack Black wystąpił tam.
Był,
Jack
A, okej.
był.
Black wystąpił w filmie, który ogląda, oglądali główni bohaterowie. I ten film polega na tym, że młody koleś poznaje babcię swojej dziewczyny i zakochuje się w babci i z tą babcią po prostu jest dalej, kontynuuje związek. Chodzi o to, że no, gra tam to jest popieprzony scenariusz, specjalnie jak, bo to Rick Gervais pisał, więc tak, musiał i B J Novak, a B J Novak to jest Ryan z The Office, tak?
No tak.
I Rick, producentem, przepraszam, producentem jest.
Gervais jest pro... Bo nie wiem, czy on jest scenarzystą tam.
Producentem, a B J Novak jest scenarzystą, z tego co wiem.
Bo jakby napisał to Gervais znowu, to było gówniane, <laughs> jak brytyjskie.
Dobrze, kwestia tego, że wystąpił w tym seri- jakby filmie, który był na potrzeby serialu i ten film był prawie to no taki popaprany, bo on tam z tą staruszką robił dosyć odważne sceny.
Auć.
<laughs> Tak.
Mm.
I teraz kwestia tego, tylko Jack Black mógłby to zrobić.
The Jack Black.
W sensie nie widzę żadnej, że, a no ewentualnie jeszcze ten, co Borata gra, tak?
Przepraszam. Przepraszam, YouTube dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy rok, Shane Dawson lizał się ze swoją babcią w swoich filmikach.
Sacha Baron Cohen. Okej.
Która już była prawie umierająca. I z psem też.
To lepiej właśnie, nie, nie stawiał oporu wtedy.
Ale...
Nie, nie, ona jeszcze była, jeszcze żywa grała w jego filmikach, ale była taka strasznie, strasznie stara.
Okej, dobrze.
No. Czy jeszcze choćby film Scott Pilgrim, obejrzałem go sobie jeszcze raz, nie, parę dni temu.
Oglądałem.
No tam też jest Chris Evans, e, czyli Kapitan Ameryka, jest Kapitan Marvel, czyli Bra, Brie, Brie,
A nie, Scott Pilgrim nie, nie oglądałem. Brie
Brie Larson.
Brie
Larson.
Ale to chyba przecież jeszcze przed ich karierą w ogóle było akurat.
Larson. Nie, no to już byli wtedy sławni, już byli wtedy sławni, dość mocno.
To jest dziesięć lat... dziesięć lat temu był ten film.
dziesięć lat temu, no.
I Chris Evans był wtedy...
Nie, nawet
Chris Evans był wtedy sławny?
dwa tysiące dziesiąty. dwa tysiące dziesiąty.
dalej, dalej.
Tak, tak.
Chris Evans ma dużo, dużo filmów nagrał.
On był człowiekiem pochodnią w, w pierwszej Fantastycznej Czwórce.
Hello!
Zagrał w jakimś filmie, gdzie był dobry, w sensie jakimś takim poważnym... On w romantycznych chyba grał w filmach.
Snow, Snowpiercer zagrał i to było fajne nawet.
Ja muszę znaleźć jakiś z nim, bo ja go kompletnie w Marvel, ja go nienawidzę w ogóle w, tym, w tych filmach, nie cierpię go w Marvelu i muszę znaleźć film, gdzie on gra coś innego po prostu.
Kurde.
Bo się założę, że jest tam kompletnie inny.
Obejrzyj Snowpiercer na Netflixie.
Mhm.
Rzeczywiście, dziesięć lat temu powstał Scott Pilgrim.
No dziś, bo, bo w tym roku mieli ten, y, rocznicę powstania.
Mm. Jakby wyszła druga część, nie byłbym zły.
Ale filmy...
Nie byłbym zły.
Filmy Edgara Wrighta są, są w sensie, są tak fajnie nakręcone, że...
Znaczy oni chcieli wydać, jeszcze raz chcieli wydać teraz na rocznicę Scotta Pilgrima, bo nigdy na tym nie zarobili. Na tym filmie, a jest taki mocny, mocny jego fanbase, bo jest zajebisty ten film.
No tak. Jest dobry. Jest dobry ten film. Coś zupełnie innego niż się ludzie przyzwyczaili do kina.
Dobrze, słuchajcie. Ja...
O Jezus, Jarek poważny nagle.
Nie, bo ja jestem zły, bo zawsze jak łapię za tą Wikipedię, to kurwa losuje mi... Słuchajcie, no wcześniej był sztangista z Bułgarii, teraz jest...
Ale po co nam przerywać i losujesz dalej po prostu?
Teraz był rosyjski łyż, łyżwiarz. Chcę tylko powiedzieć, że losuje sportowców cały czas.
Bo tam są sami sportowcy na świecie.
To mogę użyć weta?
Nie, no już nawet nie czytam, ja już pomijam. To ja, ja mam to...
<laughs> Janek odpuścił sobie, porzuca życie generalnie.
To olej temat. Kontynuujmy.
Jestem, jestem po prostu za, za, za... Kolejna osoba. Ja nie chcę już. Johann George Adam Forster.
E, ale jak trafisz na Paweł Rosa, nie pomijaj, dobra?
Nie, no nie będzie Pawła Rosy.
Pozdrawiam, ale pomijam.
Nie będzie Pawła Rosy.
Ale czy na pewno?
Dobra. Straciłeś moje my attention. Napieprzałem mi ostatnio plecy, jak siedzę przy komputerze. W sensie, bo zacząłem znowu pracować przy montażu cały czas, a wcześniej byłem montażystą i operatorem, więc nie siedziałem cały czas. Teraz siedzę cały czas, szesnaście godzin na dobę, jest jeszcze pandemia. I moje plecy po prostu odmawiają współpracy. Teraz siedzę na krześle z kuchni, bo jest wygodniejsze od mojego fotela. I się zacząłem zastanawiać, jak pomóc swoim plecom. Już wam wcześniej mówiłem przed nagrywaniem, że piłeczka do jogi, wszyscy odradzają, że piłeczka do jogi na takie ćwiczenie godzinę w ciągu dnia zamiast fotela jest spoko, ale w sumie
Rób to, co ja. Ja za, zawsze staram się na fotelu siedzieć mimo wszystko prosto. Z całej siły się staram to robić.
ja wiem, ja się, ja się brzuchem dosuwam do biurka, żeby musieć siedzieć prosto.
Absolutnie. O, o właśnie, to tak samo. E, stawiam sobie na, na, na biurku obok myszki, jak pracuję, e, kubeczek z Coca-Colą. I nie ruszam tego kubeczka, tylko że za każdym razem, jak chcę się napić, muszę się schylić i mordą do, dojść do tego kubka. I to jest takie ćwiczenie troszkę na plecki, polecam. Śpij, kurwa, na podłodze.
Ja teraz, ja znając go, nie wiem, czy on jest kurwa poważny, czy nie.
<laughs> Nie rozumiem. Czy, czyli Paweł, Paweł, to teraz powiedz, czy ty stosowałeś tą legendarną metodę, kiedy się uczyłeś, że po każdej kartce stawiałeś sobie jeden olbrzymi baton Snickersa?
<laughs> Dobre oceny
Nie.
Czy to jest ta legendarna, legendarna metoda
miał.
Nie.
uczenia się?
W ogóle mylisz, mylisz.
Ty stawiałeś chałwę, cały baton chałwy.
Po, jak czytasz książkę, uczysz się, to po każdej stronie plasterek beton, bekonu leży. Po każdej stronie jako zakładka.
<laughs> Ale, ale wędzonego już takiego jeszcze surowego, czy taki yy, jeszcze już usmażony już?
Już usmażony, już usmażony.
A, to
On po każdej
Wiesz, jak
kolega.
stronie miał trzydaniową kolację.
podręczniki dobrze wchłaniają...
I stwardzienie.
<laughs>
Wiesz, jak dobrze podręczniki wchłaniają tłuszcz?
Zatwardzenie.
O ja.
Per... Takie to zdrowe.
A jak się czyta tę zatłuszczoną książkę, ojeju. Mm.
Mmm, byku.
Mm.
No i teraz nie wiem, bo się zacząłem zastanawiać.
<laughs> Które jest lepsze, tak?
Mega, mega, mega wygodny, jakiś mega zdrowy fotel,
Chałwa czy baton?
No, ergonomiczne te sprawy.
który, który kosztuje dwa tysiące, czy biurko
Nie no, tak nie.
Nie.
stojące dwa tysiące?
Też nie.
I się prze, i przyglądałem się dzisiaj bardzo poważnie. Chyba sobie kupię stojące biurko.
Biurko. Biurko.
Bo już kiedyś przy laptopie stałem, pracowałem na stojąco ja przy szafce i było zajebiście, tylko że teraz muszę montować. I naprawdę za dwa koła można znaleźć takie biurko, jak chciałem.
Ale takie stojące ci się znudzi po, po jakimś czasie, nie będziesz chciał już stać.
Nie, nie wydaje mi się.
Nie będziesz chciał już stać.
Bo ja, ja nawet jak oglądam materiały, które wiesz, już zmontowałem, to zawsze schodzę z fotela i stoję. Jak próbuję coś wysłać, to staram się... Czasem klęczę już przy, przy tym, przy biurku bardzo często, więc już wolałbym stać.
Ja na twoim miejscu jednak zainwestowałbym w jakiś ergonomiczny fotel, ale to nie jest kwota dwóch tysięcy, to jest czterysta, pięćset złotych.
Ale ja nie, ja nie wierzę w ogóle, bo ja siedziałem też w pracy, miałem gamingowy
Taki fotel wygodny.
Mm.
fotel kiedyś i chuja, chuja to zmieniało.
To jest chuj, chuj oszustwo.
I od razu banie, bania, bania, bania!
Gamingowe są chuj, chuj oszustwo.
Żeby było.
Trzeba taki naprawdę jakiś ergonomiczny kupić. Znajdziesz niedrogi naprawdę. Gamingowe kosztują po tysiąc złotych, ale tylko dlatego, że one są, wiesz, u, skórzane i kolorowe. I niektóre mają ledy.
Nie, w tych, w tych takich polecanych, wiesz, biurowych do siedzenia poniżej tysiąca nie znalazłem nic.
Nic. O Jezus Maria.
Bo biurowe rzeczy są drogie.
Spanie na podłodze.
Nie, ja nie mam problemu ze spaniem, mam problemy z siedzeniem.
Nigdy nie spałem. Ni, ni, ni.
Wzmocni ci plecki.
A, niby tak. Hmm. Okej.
Ja przez pewien okres, chyba ze trzy miesiące w pewnym momencie życia sobie spałem na podłodze, jak mieszkałem jeszcze w Piasecznie i okej było. Po dwóch, trzech dniach byłem przyzwyczajony i na, na luzie sobie spałem na podłodze.
Ale to ci coś... Z jakiego powodu spałeś? Bolały się plecy?
Troszeczkę tak, troszeczkę tak i było lepiej.
Okej.
Było lepiej rzeczywiście.
Ile jest yy, odcinka?
Prawdopodobnie kupię biurko.
Ja bym kupił biurko.
<laughs>
Pamiętasz te biurka, które były te zajebiście duże, kiedy kupowaliśmy stół do podcastu?
Ale naprawdę, bo ja myślałem, że kosztują po trzy tysiące, a za tak dwa, dwa sto znalazłem...
Zajebiste było. Ale nie kupiłbyś tego, co to było na ten?
Może ktoś z...
To pod Częstochową, jak byliśmy?
No. A no tak, ale...
On może jeszcze ma, mogę się odezwać.
Może ktoś z was robi biurka.
Mam numer do, do tego pana.
Jak ktoś z was robił biurka, to odezwijcie się do Krzysztofa i mu sprzedajcie za połowę ceny.
Pamiętaj, ja ci tylko przypomnę, że na tych biurkach projektowano Audi.
No to prawda.
No.
Myślisz, że ten gość jeszcze sprzedaje? On jakoś tanio sprzedawał to biurko.
Mogę, mogę zadzwonić. tysiąc dwieście.
I one były metr osiemdziesiąt, takie duże jak ja chcę w sumie.
Były zajebiście duże. Były zajebiście duże.
Nie były ładne, nie były ładne, ale były tanie.
Jeszcze były zaokrąglone. I miały taki fajny interfejs do podnoszenia.
I, i to było brutto. Kurwa.
Ja, ja się mogę odezwać, słuchaj, to, to nie jest żaden problem.
A tak jak mówię, metr sześćdziesiąt na osiemdziesiąt do udźwigu sto kilo da się za dwa tysiące brutto już znaleźć.
Mhm.
Myślałem, że są jeszcze droższe.
Spokojnie. Albo może sobie taką na korbkę, jak w Ikei są, że na korbkę <laughs> odkręcasz do góry i do dołu na korbkę, a nie elektryczne, elektryczne lepiej.
Kurwa, daj spokój.
Bo tak wygląda.
Mi się trochę te, mi, mnie trochę te biurka kuszą na korbkę czy na silniczek, te można z, gdzie możesz regulować sobie wysokość.
No, na korbkę to tak kiedyś w latach właśnie na początku dwudziestego wieku tak właśnie ludzie pracowali na takich na korbkę biurkach.
I tak auta się odpalało. Na korbkę.
A to wie... <laughs>
Kręcili tak tą korbką, żeby to biurko stało, bo jak przestawali, to ono po prostu upadało na ziemię, tak? Tak?
Tak, tak, tak.
Trzeba było cały czas, na, na, cały czas kręcić tą korbką.
O kurde, to wyobraź sobie takie biurko, gdzie nie wiem, gdzie masz jakieś pedały na dole, tak żeby zmus- pra- zmuszać pracowników do wysiłku fizycznego, żeby byli w formie.
No. No.
Bo jak przestaną, to po prostu biurko się spierdoli ze wszystkim na <laughs> ziemię.
I nogi połamane.
Jak, jak Stanley...
Wybieraj nogi połamane albo pracę.
Jak Stanley w The Office chciał schudnąć, to brał ryzę papieru i podnosił ten pod biurkiem, miał i nogi unosił z ryzą papieru.
Albo takie po prostu pedały, że trzeba naciskać, że jakbyś pompował tłok pneumatyczny. I tak nie musisz zbyt często, ale powoli musisz naciskać.
No.
I tak przychodzi taki nowy człowiek, każesz mu tak usiąść, naciskać, tak. A co się stanie, jak przestanie naciskać? A spróbuję. Jeb, sto kilo na kolana.
Nie.
To jest pomysł.
Dobrze, moi koledzy, sprawdźcie czas, bo chyba już powinniśmy kończyć.
Jak tam z czasem?
dwadzieścia sześć minut.
No to kończymy. Ponieważ ja się poddałem, Wikipedia znowu zrobiła ze mnie
Swoją
To ostatni
swojego, swojego
sukę.
odcinek jest.
niewolnika, swoją sukę, tak, jak tu Krzysiek powiedział.
Musisz wyciągnąć teraz tak kieszeń i dać Wikipedii. Znaczy nie, to na odwrót. Wikipedia wyciągnie kieszeń i ty będziesz trzymał i chodził za nią tak, po więzieniu.
Wylosowałem, tak, samych sportowców. Po drodze, jak wy mówiliście, rozmawialiście, to ja losowałem dalej. <laughs> Tylko jedno zwierzę, samych sportowców, trzy wsie.
Za wow, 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 wow. Nie przeczytałeś tam zwierzęcia?
To było jakieś słodkowodne, czy nawet nie słodko. Nie wiem, nie powiem wam. To było coś beznadziejnego.
Szczupak.
Jeleń. Coś beznadziejnego.
Szczup, szczup, szczupaki nie są beznadziejne, Janek. Nie, nie.
No.
Gdyby to była pszczoła, to bym powiedział o pszczole, bo pszczoły są ważne.
Ale szczupaki też.
Dlaczego?
Bo trafi kaczkę, kaczkę opierdolić.
Tak?
To jest kawał ryby.
Naprawdę?
No.
Znaczy ja wiem, że jest kawał, ale kaczkę, tak? Może zaatakować?
Hmm? Jak ci za dupę złapie, to daj
Okej.
Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka Kopiuj Wklej.
spokój.
Ja, y, prowadził go Janek i byli z nim jego znajomi Paweł i Krzysiu.
Go! Go, Janek!
Jeżeli chcecie y, posłuchać mojej niesamowicie zabawnej i świetnej anegdotki, zapraszamy do kolejnego odcinka.
Jeżeli ktoś z was ma stojące biurko, niech napisze, jakie ma i czy jest spoko, proszę.
Jeszcze na fakturę sprzedaję.
O! O!